Dziękujemy y, mieszkańcom za to, że y, reagują na sytuację, kiedy drugiej osobie może stać się krzywda. I tak też się stało czternastego października, y, kiedy to otrzymaliśmy zgłoszenie dotyczące y, agresywnie zachowującego się sprawcy y, kradzieży, y, do której doszło w markecie przy ulicy Wyszyńskiego w Bełchatowie. Na miejsce zostali skierowani policjanci z Wydziału Prewencji, którzy zastali tam interweniujących świadków zdarzenia oraz ujętego sprawcę, którym okazał się trzydziestoczteroletni mieszkaniec gminy Bełchatów. Mężczyzna został przekazany w ręce policji, natomiast świadkowie poinformowali, że mężczyzna ten wszedł do sklepu z podręczną torbą. Tam w sklepie zapakował do niej, jak się okazało, dwadzieścia dwie sztuki masła, po czym nie płacąc za ten towar wyszedł ze sklepu. Widząc tą sytuację, pracownik ochrony natychmiast za-, zareagował i ujął go przed wejściem do sklepu. Niemniej jednak sprawca, chcąc utrzymać się w posiadaniu skradzionego towaru, zaczął być agresywny, zaczął szarpać pracownikiem ochrony, a tą sytuację z kolei zauważył przypadkowy przechodzień, który natychmiast zareagował i pomógł w ujęciu nieuczciwego klienta. Finalnie mężczyzna został zatrzymany i na podstawie zgromadzonego przez śledczych materiału dowodowego usłyszał zarzuty dotyczące kradzieży rozbójniczej, przestępstwa zagrożonego karą do dziesięciu lat pozbawienia wolności.